Mamy pasażera na gapę. Byliśmy na środku Bałtyku.
Bunker Bar Jinka, Bunker Bar Inka, Valsesia.
On wieczorem chyba, co? Przyleciał.
Tak, wiesz, ja tutaj siedziałem sam jeszcze
Bunker Bar Jinka,
Kąpaliśmy się, nie?
przed 20.
Valsesia.
19, 20.
No, około 19 wylądował tu u nas na Szprycbudzie.
Bunker Bar Jinka, Valsesia.
Jakieś 100 mil przed tutaj Gdańskiem, nie? 100 mil od Gdańska. W połowie gdzieś drogi do Visby.
No da, no.
Przyleciał. Myśmy akurat byli po kąpieli na środku Bałtyku, bo flauta nas złapała i tam dobre 5 godzin totalny bezruch był.
Tak, gdzieś.
A potem nas tu kolega odwiedził i tak płynie z nami już którąś godzinę. I ma się dobrze i jest coraz odważniejszy, bo sobie tutaj chodzi, zwiedza. Trochę dostał jeść. Patrzymy, że ma dwie albo trzy obrączki nawet. Także będziemy już na lądzie, to go wypuścimy. Zobaczymy, czy poleci gdzieś tam do zadanego miejsca, czy po prostu sobie nie wiem, zostanie w Gdańsku.